Ważniejsze sprawy na głowie.
Ale przecież to chodzi o to, w jakim ubraniu mamy wysłać naszego ministra obrony narodowej do Francji. Ma jechać we fraku czy w mundurze?
Niech jedzie na golasa. To znaczy, niech jedzie jak chce, byle na własny koszt.
Właśnie tego orzeczenia spodziewałem się po niezwykłej mądrości naszego najjaśniejszego pana. Jest jeszcze jedna sprawa. Dziś wieczorem wydajemy uroczysty bankiet z okazji tych niesamowicie demokratycznych zaręczyn księcia z przedstawicielką niższej warstwy społecznej Iwoną Kopek. Czy jakieś najjaśniejszy pan ma życzenia odnośnie menu?
Podajcie zgniliznę. To jest dziczyzny. Przepraszam, roztargniony jestem dzisiaj.
No właśnie trochę widzę, ale tego życzenia spodziewałem się po niezwykłej mądrości naszego najjaśniejszego pana.
Co się tak patrzysz? Wynosić mi się stąd i żeby mi się tu nikt nie dziwił.
Pomału!
A ty do czego?
Niczego!
Pewnie się dziwisz, że mnie tu za kanapą widzisz. Taka teraz moda, każdy by się tylko dziwił. Ale ja się tylko zaczaiłem.
Najjaśniejszy pan zaczaił się? Na kogo?
Na nikogo. Dla przyjemności. Obok znajduje się pokój Cimci-Rymci. A i Małgorzata tędy chodzi. Jest tu sporo rzeczy do zobaczenia i ja chcę je zobaczyć.
To znaczy?
Chcę zobaczyć, jaka jest Małgorzata, kiedy jej nikt nie widzi. Ona ma coś na sumieniu. Może mnie zdradza?
Ale najjaśniejszy pan za kanapą!
Milcz, ośle! Chowam się za kanapą, żeby mnie nikt nie zobaczył. A co to było przed chwilą? Pestki w pałacu?
Zdenerwowałem się trochę.
Zdenerwował się.
Ja już nie mogę tego dłużej znieść, co się tutaj dzieje! Jakaś rozwiązłość zapanowała w tym pałacu!
Tak jest.
Rozwiązłość, rozwiązłość. Pamiętasz tę sprzątaczkę?
Nie, nie chcę nic pamiętać. Nic.
Widzę, że cimci rymci też ci dopiekła. Poczekajmy tu. Jak będzie szła ta larwa, to wyskoczymy. Przestraszymy ją i na przykład udusimy.
Nie, tak nie można.
Z nią wszystko można.
Ale tak jak zwykli mordercy, co na to media, jeśli się dowiedzą. Kryminał, skandal. Najjaśniejszy panie, tutaj trzeba zachować pewne pozory. Mam pewien pomysł.
Tak.
Dzisiaj wydajemy uroczysty bankiet z okazji tych zaręczyn księcia z Iwoną. I gdyby tak podać rybę. Podać jakąś ościstą rybę. Tak na ten przykład karasie. Podać karasie w śmietanie.
Karasie? Czemu nie węgorze?
Otóż tłumaczę, najjaśniejszy panie. Iwona źle czuje się w obecności wielu ludzi. Jest jeszcze bardziej onieśmielona niż zwykle. Wczoraj, gdy podczas kolacji spojrzałem tak na nią z góry, ona nieomal udławiła się kartoflem, zwykłym ziemniakiem. A co dopiero taką rybą ościstą, a zje się przy wielu obcych ludziach.
Udławi się to głupie.
Wiem, ale skuteczne. I nikt o nas nic nie będzie podejrzewał.
Myślisz, że ona gotowa udławić się na śmierć?
Tak dokładnie.
Nikt nas o nic nie podejrzy, bo to zbyt głupie. Ktoś idzie. A to się schowajmy. Cóż to za księga zgryzot?
Jestem osamotniona, tak jestem osamotniona. Nikt nie zna mego łona. Tobie, mój kajeciku, powierniku, powierzam moje marzenia i myśli. Niech nikt się tego nie domyśli. To straszne. Muszę zabić. Trucizna.
Trucizna?
Czytajmy, podniećmy się lekturą do strasznego czynu. Dla was, ludzie, ja siedzę na tronie pokoju. Nie wiecie, co płonie w mym łonie. Wy myślicie, że ja chcę być dumna, wspaniała i rozumna. A ja tylko giętka chcę być. O, giętka! To straszne! A Ignacy to czytał. Ona ciamka się w sobie, ona donosi na mnie. Każdy, kto na nią spojrzy, widzi prawdę o mnie, musi zginąć. Naprzód, morderczy flakonie! Nie możesz być ofiarą śmieszności, jest chorowita, pomyślą, że umarła tak, po prostu. Ale Małgorzato, nie możesz iść tak jak królowa, jeszcze ktoś cię pozna. Musisz zmienić wygląd.
Masz iść do szczochrana? Nie, to cię może zdradzić. Jeśli ktoś cię tak zobaczy, będzie miał podejrzenia. Przestań mówić do siebie. Ona pewnie też mówi do siebie. Idź do dzieła. Zabić donosicielkę. Do dzieła! Malino! Kalino!
Ha! Małgorzato! Pokaż! Pokaż ty trucicielko!
Ignacy, puść mnie!
Wody! Wody dla najjaśniejszej pani!
Królowa! Tylko o giętkości marzy.
Jest woda!
Ale to już nie ma znaczenia. I tak ją zabiłem.
Zabiłeś? Kogo zabiłeś?
Utopiłem ją.
Iwonę utopiłeś?
Utopiliśmy ją. On utopił. Nie Iwonę, ale taką jedną kiedyś tam. Teraz wiesz już o mnie wszystko. Twoje grzechy przy moich są niczym.
Ciszej na Boga!
Stan. Co do bankietu. Zaproś wyższe sfery media tych starych onieśmielaczy, którzy potrafią paraliżować jak 100 000 diabłów. Dosyć tych malin, kalin. To nie ty masz się giąć, tylko inni przed tobą. A, jeżeli jeszcze chodzi co do jedzenia, to zjadłbym karaski w śmietanie, to dobra ryba. Wykwintna.
Karasie wykwintne. Oszalał, chwała Bogu, tylko oszalał.
Zamknij się! I każ podać karasie.
Nie podam karasi, bo catering jest już zamówiony.
Najjaśniejsza pani, karasie są rewelacyjne jako przysmak.
Nie podam tych karasi.
Nie kłóć się ze mną, bo jak ci palnę! Ja wszystko mogę. Nie jestem grzeszny, drżyj przede mną! No. Idź do fryzjera. Wyglądasz jak jakaś wariatka. Załóż sukienkę od Armaniego, doprowadź swoją elegancję do najwyższej gotowości. Głowa do góry i z królewskim majestatem. Nie przejmuj się, ja się resztą zajmę. Szambelanie, ukłoń mi się, potrzebuję, żeby ktoś mi się ukłonił.
I ktoś idzie!
A to się skryjmy. Tak!
Dokąd poszła? Co robi?
Jest.
Raz, dwa, trzy!
Nie, Filipie, nie dam rady, bo zaraz narobię krzyku.
Uspokój się, nerwy ci puszczają!
Ale to niemożliwe. Ty, książę, skradasz się z nożem do tej perlaczki, tak się nie da. I ten kosz, ten kosz!
Kosz jest technicznie konieczny.
Sprawy nie widzisz siebie!
Uspokój się!
Dalej go.
Zasnęła, kiwa się na fotelu.
No to teraz albo nigdy.
Musimy to zrobić. Ty, ja. Damy radę. Musimy ją zabić. Razem. Ty spróbuj.
Ja?
No tak, tobie prościej. Jesteś z nią na równej stopie. Nie ma ciebie w środku.
Łatwiej, tym właśnie trudniej, ale zrobię to.
Nie!
Nie?
Nie tak! Nie tak jakbyś kury zarzynał!
Uch, nie dojda.
Ale ona jest taka herlawa. Gdyby była tępa i rumiana, łatwiej byłoby ją zabić.
Ktoś tu patrzy.
Nie, ja patrzę.
Tak, ty patrzysz, ale ktoś jeszcze widzi to wszystko.
Ja to widzę!
Tak, ty widzisz, ja widzę, my to widzimy, ale ktoś jeszcze przygląda się temu wszystkiemu. Wiesz co? Stań na czatach i pilnuj, czy nikt nie idzie. Ja spróbuję. To tylko zabieg. Racjonalny, ale zabieg. Dam radę, przecież to dla niej pomoc. Dam radę! Cyprianie! No nie dam rady! Jak człowiek jest sam, to to wszystko rozrosło się do takich wielkich rozmiarów. Co to?
No i ty go spłociłeś?
Co to? Ale jak oddycha! Jak ciężko pracuje tam w sobie! Niby nóż wsadzić w ciało. Nawet szambelanowi. Łatwo! Ale w tej łatwości straszna trudność.
Co to? Morderstwo? Morderstwo? Mordercą chcesz być?
Odejdź stąd, ja tu załatwiam swoje sprawy prywatne.
Ty, Cyprianie, mu w tym pomagasz? To głupstwo, rzućmy to!
Śpi.
To niech sobie śpi. Filipku, ja też będę spała dzisiaj w nocy.
Westchnęła!
To niech sobie wzdycha! Filipie, ja też będę wzdychała dzisiaj w nocy.
Śni. Co jej się śni?
To niech się śni! Filipie, ja tu jestem! Przestań ją mordować.
Tak, wiem. Ty, ja. Ona śni o nas! Pożera nas tam w środku!
W jakim kurde środku?
Ona ma nas w sobie! Przegniata nas wątrobą! Dogniata płucami!
Zwariowałeś.
Mlasnęła!
Nie no, to już przekracza wszelkie granice.
Niech przekracza, niech przekracza.
Muszę przekroczyć! Muszę! Kto to powiedział?
No dalej zabijamy ją czy nie, bo ja nie mogę już stać tak z tym koszem.
Pocałuj mnie!
Chrapie!
Filipie! Pocałuj ją.
Dość!
Zrób coś, żeby cię pocałował!
Odchodzę!
Błagam cię, Izo, proszę nie odchodź, zostań ze mną, proszę nie uciekaj, proszę zostań, proszę błagam, zostań.
Stój. Ja wiem, że pocałunek w tym momencie jest trochę dziwny. Ale zimnej krwi, bo wszyscy zwariujemy. Proszę, pocałuj mnie. Skoro nie możemy być normalni, to chociaż zachowujmy się normalnie. Pocałunek pozwoli powrócić nam do normalności.
Dalej!
Zbudziła się!
Użyj
Trzymajcie najjaśniejszego pana!
Zapraszamy! Zapraszamy!
Chwileczkę. Zapomnieliśmy o karaskach.
A co tu się dzieje?
Kolacja zaręczynowa!
Witamy wszystkich. Proszę, niech państwo pozwolą.
Witamy! Najjaśniejszy panie!
Szambelanie, proszę posadź naszą synową naprzeciw nas.
Raczy panienka zasiąść.
Dzisiejszego wieczoru wydaliśmy oto ten przepiękny bankiet wraz z małżonką, by oficjalnie nadać tytuł naszej Iwonie.